Modlitwa Bożonarodzeniowa. Panie Jezu Chryste, jednorodzony i wieczny Synu Boży, a w pełności czasu prawdziwy Synu na Świętszej Maryi Panny, Wstające Betlejemskiej Narodzony. Upadam na twarz przed Tobą i wraz z Najświętszą Matką Twoją i świętym Józefem. Oddaję ci najgłębszy hołd, wstrzą też całuję ubogi żółbek, który był pierwszym tronem miłości Twojej. Za miłość nieskończoną, która Cię tu sprowadziła, oddaję ci serce moje i całego siebie. Daj mi niewinność i miłość Twojej naświętszej Matki. Czystość i wiarę świętego Józefa. Pokorę i prostotę pastuszków i racz duchowo narodzić Cię w moim sercu. Niech ono będzie miłą dla Ciebie kolebką. Odtąd chcę Cię jak najgoręcej miłować, żyć tylko dla ciebie i w Tobie, bym się stała godna oglądać Cię w niebie. Amen.